Zostaw tego łokcia. Nie, bardzo nieładnie teraz zrobiłeś, Odyn. Bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba. Jest mi smutno. Nie podoba mi się to. Ja się boję. Idę stąd, bo to nie podoba mi się. Ty, i teraz taką cipę tutaj mu wkleić, jakby Lizał robił minetkę. To możesz tak zrobić na następnym live'ie. To polecam. Tylko tak, żebyś bana nie dostał. Pozdro.
Польша.
Польский такой страшный.
Нихуя себе, что там наебнулась. О, девочка из Польши.
Co jest?
Ej, proszę, nie przełączaj nas. Proszę, proszę. Ej, nie przełączaj nas.
No, co wy, co wy?
To ty, co ty?
Ojejku, ale się boję.
Weź taką kartkę, napisz, nie przełączajcie nas! Nie przełączajcie nas!
Kurwa, jak się wystraszyłam, ja pier...
A czy takie straszne jesteśmy? No, ej. Co my tu mamy? Ej, nie przełączaj nas! Wystraszyłeś się, jak nas zobaczyłeś?
Co? Nie, ale co wy macie do twarzy?
Co?
On będzie co mamy na twarzy. Ej, nie przełączaj nas, nie przełączaj.
Kurwa, Co ty robisz, stara? Jesteś pojebana?
Ej, stara, jeszcze
Masturbate? You, me?
You gay?
Okay. Yes. Ściągaj skórę z
Fuck you.
Kurwa. Najgorzej. O ty, masz reporta.
Dany i ten, co?
Cześć kolego.
Siema.
Jaki kurwa pojeb. Pa co on odpierdala?
Ja mam, ja mam, a.
O!
A, mi, ej, to bardziej muszę z przodu.
Kurwa, przez ciebie bana dostałem!
O. Aha,
Coś ty odpierdolił.
Jest co z tobą,
Kurwa, najgorzej. Zobacz jeszcze drugą przeglądarkę.
Ja mam-
Spierdoliłeś sprawę.
Ty, ale czekaj, a ja mam, czekaj, ale to mogę klikać czy nie? Czy nie?
No właśnie nie, jak klikniesz, to rozłączy.
Jak to? A, czyli mog- możemy gadać ze sobą.
Ta, cze- czekaj, bo... Dostałem bana na miniaturkę.
Ale to czekaj, yy, a, a później... Mm. <laughs> Ale mi dupaczki jeszcze wysyła.
Kurwa. Nie, nie, nie o to chodzi. O. Nie!